Był to mecz walki. Stomil był bardzo konsekwentny w dążeniu do celu. Przyjechaliśmy tutaj walczyć o punkty. Cieszymy się bardzo ze zdobyczy. Na pewno ta walka może nie przekładała się na jakość piłkarską, bo rzeczywiście tej walki było bardzo dużo. Ja tylko mogę pogratulować swojej drużynie, że dodaliśmy 3 oczka i szykujemy się do następnego spotkania. Przed nami bardzo długa podróż, 10 godzin, a w środę już mamy mecz z Sandecją Nowy Sącz.
Nie ma co ukrywać, że wpadliśmy w tarapaty na szczęście na początku sezonu, bo przegrywając trzeci mecz, nie strzelając dzisiaj bramki, na pewno nie było to tak, jakbyśmy chcieli. Chcieliśmy trochę uprościć dzisiaj naszą grę, natomiast no gdzieś tam fortuna nam uciekła, trochę pecha i ta pierwsza połowa dokładnie na przerwę kończy się rzutem karnym. W drugiej połowie moi piłkarze wyszli jeszcze wyżej. To związało się też z kontratakami przeciwnika, ale tak naprawdę przeciwnik, nie przypominam sobie, żeby stworzył jakąś bardzo groźną sytuację, oddał kilka strzałów. My natomiast swoje szanse mamy, nie potrafimy ich wykorzystać. I dzisiaj to, co jest najważniejsze, to pokazać charakter i pokazać siłę zespołu, bo właśnie w takich momentach to klub, to zespół, to wszyscy, którzy tu są, powinni być razem i powinni pójść do przodu i pokazać, że są jednością, bo stać nas na to, żeby grać lepiej, stać nas na to, żeby dominować, żeby wygrywać. I ja w to głęboko wierzę i mamy 3 dni, żeby znowu przemówić boiskiem. Dziękuję.